Teraz zabierze głos pan profesor Hieronim Chojnacki ze skandynawistyki, ale muszę no niestety złamać zasady losu z kapelusza, ponieważ pan doktor Andrzej Leszczyński z filozofii będzie musiał nas niedługo opuścić, więc po panu profesorze Chojnackim przemówi pan doktor Andrzej Leszczyński.
Hieronim Chojnacki, i będę to mówił z punktu widzenia skandynawisty, a więc tego, który się otarł trochę o Skandynawię i pewne praktyki, dobre praktyki, także pewne idee, no, uważam, że warto przenieść, to znaczy uważa, że warto przenieść. Chciałem się podzielić po prostu wiedzą, czyli również zastosować taki chwyt skandynawski bardziej, czyli learning by sharing. To jest wypracowana taka forma mówienia. No ale przejdźmy do konkretów. Oczywiście jest to jakiś tylko pasmo z mojego myślenia, kawałek mojego myślenia. Pewnie szereg rzeczy mi tu jeszcze umknie, ale swoje wystąpienie nazwałem jakby trochę w odniesieniu do wystąpienia pani profesor Ewy Nawrockiej, mianowicie wściekli, ale bezradni. Z mojego punktu widzenia to wszystko, o czym tutaj jest mowa, często wykazuje taką dozę bezradności, co dalej, co z tym zrobić, tak? Pozostaje na poziomie krytyki, rozgoryczenia, a jakby nie ma tego przejścia do innych etapów. No, mówiłem to już tutaj poprzednio, ale jeszcze raz powtórzę, że w Skandynawii wypracowano taką metodę, że faza krytyki jest jedną z czterech etapów, w których się dochodzi, i faza utopii jest oczywiście także w niej. Chciałem oczywiście powiedzieć, zacząć od tego jak najkrócej, żeby powiedzieć, że dura lex sed lex, prawda? Daleko nam w Polsce do współczesnej, do takiego ideału wymarzonego przez konstruktorów prawa totalnej akceptacji, postawy adaptacji, najlepiej bezrefleksyjnej, a przynajmniej lojalności bez oceny władców przez poddanych. Z drugiej strony władcy oczywiście grzeszą arbitralnością i subiektywnym, często partyjno-politycznym arbitralizmem rozstrzygnięcia według widzimisię władca, osoba publiczna sam osądza wszystkich, a sam nie chce być osądzany. Co wywołuje oczywiście sprzeciw i powstanie zjawiska, które nazwano zjawisko partyzanta politycznego i partyzantki politycznej, a także zamęt co do rozpoznawania wrogów, przyjaciół, zdrajców i wiernych. Druga sprawa, jakby Frakcja amerykańska w Polsce jest od dawna obecna i bardzo wpływowa. Profesor Paweł Dobrowolski na przykład proponuje totalną amerykanizację, czyli komercjalizację polskiego szkolnictwa, likwidację darmowych studiów i tak dalej. No i właściwie powinno się to zakończyć uchwałą, że polskie uczelnie podlegają konstytucji USA. Z drugiej strony mamy do wyboru postawę obywatelskiej gorliwości o dobro wspólne i możliwość nieposłuszeństwa jako no, niekiedy odbierany albo często odbierany jako desperacki sposób reagowania, w niektórych przypadkach konieczny i dozwolony akt niezgody na zło, nieprawidłowości i arogancję. Ten akt niezgody i krytyki, a taki jest wypowiedź profesor Nawrockiej, został potraktowany na Wydziale Filologicznym w pierwszym momencie z pewnym lekceważeniem przez niektóre osoby, nawet likwidatorsko, jako budzący niesmak, głos przesadny, podobnie wypowiadający swe krytyczne uwagi pracownicy również zostali w pierwszym odruchu skarceni jako kalający własne gniazdo ludzie, którzy powinni nawet zmienić Uniwersytet Gdański na uczelnie prywatne. No jest w tym próba, taka pogarda i próba zamknięcia ust wyrażających negatywną krytykę, bo krytykę odbiera się jako prywatnie ukierunkowaną, jako zagrożenie osobiste. No wysoce szkodliwe i nikomu niepotrzebna jest ta pycha i niezarozumialstwo, które potrafi odbierać krytykę wyłącznie jako zagrożenie. Traktowanie, teraz rola i ukryty sens rzeczowej krytyki. Traktowanie krytyki negatywnej jako szansy na pozytywną zmianę w społecznym otoczeniu, nie zaś osobistą urazę, wynika z niestereotypowego sposobu myślenia o krytyce właśnie. Ważne jest pytanie, komu i czemu służy likwidowanie porywów krytyki. Na agorze myślenia, jakim jest nauka, powinniśmy być raczej zachęcani do krytyki, bo ona ma charakter oczyszczający, a to czyni z niej etyczną wartość wyższego rzędu. W Danii szef, lider, menadżer firmy, który widzi milczącą bierność czy posłuszeństwo pracownika, zachęca go do wyrażania opinii, a jeśli zachęty nie pomagają, pyta o prawdziwą, realną motywację do pracy i prosi o zastanowienie, komu tak naprawdę służą gesty zaniechania interesom firmy, czy też innym firmom czy ośrodkom władzy. No więc moje mówienie dalej służy powiedzeniu tego, że jakby skomentowaniu tego, czym jest ta identyfikacja i werbalizacja ważnego stanu świadomości, który pani profesor jakby wyraziła. No i chciałem, przekażę wobec tego taką pisemne pomysły dotyczące tego, o czym można by tutaj powiedzieć. Mianowicie że no, potrzebny jest rodzaj działania, tak? Nawet potrzebny jest radykalizm generała Pattona, który za głupotę uważał wznoszenie fortyfikacji i rycie okopów, a za mądrość żołniersko-ludzki dynamizm ciągłego atakowania. Jack Welch, jeden z ważnych menadżerów współczesności, mówił, że najtrudniej jest w każdej firmie, najtrudniejszym zadaniem jest wprowadzenie aury otwartości, odwagi, aury długotrwałej współpracy, bo długotrwała współpraca jest tym, co może być jakimś pewnym nawet wzorcem etycznym. Skandynawistyka jest takim miejscem, w którym próbujemy no, mocować się z wiedzą, która się jakby dzieje na styku, wiedzą, umiejętnościami, na styku dwóch kultur, co jest oczywiście matrycą także dla tego, co się dzieje wewnątrz. Czyli to nie tylko chodzi o kult różnicy i umiejętność reagowania na różnice, nawet w najbardziej takich no, denerwujących przypadkach, ale również chodzi właśnie o umiejętność przekucia jakby złych emocji w energię myślenia o przyszłości, na przykład gdańskiej uczelni, której własny profil, gdańskość, bałtyckość czy morskość powinna być lepiej rozpoznana, zwerbalizowana, stale weryfikowana i włączana do strategii Uniwersytetu. Resztę na piśmie. Dziękuję.